Teraz w Plusie miks na wakacje. Nokia 100 na kartę już za złotówkę. I pełna kontrola kosztów. Wakacyjny miks tylko w Plus GSM.
Nałęczowianka z naturalnym koktajlem minerałów dzień po dniu uwalnia niepohamowaną radość życia. Nałęczowianka. Apetyt na życie.
Grzeczne dziewczynki tego nie robią.
Musisz już wracać.
Nie zrobię ci tego.
Rangers, daj imbiru.
Zawsze chciałem mieć białe zęby, ale jeśli miałbym wybierać, to wolę, by moje zęby były zdrowe. Moja dentystka twierdzi, że mogę mieć i jedno, i drugie, jeśli zmienię pastę na taką, której ona sama używa. Colgate Total 12 Whitening. Zauważyłem wyraźną różnicę.
Colgate Total 12 Whitening nie tylko usuwa do 50% przebarwień, ale także zwalcza 12 problemów jamy ustnej i chroni do 12 godzin.
Moje zęby są bielsze, a dentystka mówi, że także i zdrowsze.
Colgate Total 12 Whitening. Wybór dentystów.
No teraz także i mój.
Smak dojrzałych w południowym słońcu cytryn i siła krystalicznie czystej wody Żywiec Zdrój tworzą pyszne połączenie. Odkryj przyjemność owocowego smaku. Żywiec Zdrój Smakołyk. Siła z gór. Smak z owoców.
Startuj na wybrzeże, bo będzie się działo. Od rana emocje w plażowej piłce nożnej. Do nocy zabawa na Beach Party. Ruszył Lech Beach Soccer Tour 2005. W ten weekend w Mrzeżynie. Sponsorem imprez na plaży jest Lech.
Dziś zobaczycie coś niebywałego. Bez scenariusza, bez aktorów, bez montażu. Przez cały dzień i całą noc. Sama prawda. Jestem Ed. Pokażę, jak się kochasz?
Jeśli pójdziesz na całość, odważysz się pokazać milionom całe swoje życie,
Widzicie? To jest telewizja.
To uważaj, bo możesz zostać gwiazdą. Ed TV. W środę o 20:45 w TVN.